Teraz cicho, bo będzie reklama Mubi. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest porównywarka ubezpieczeń Mubi. Jak ktoś z Was zakupi nowy pojazd, wchodzi sobie na porównywareczkę, wpisuje dane pojazdu, od VIN-u, rok produkcji, pojemność silnika itd., itd. I wyskakuje Wam najlepsza opcja. Taką opcję sobie wybieracie i z powodzeniem ubezpieczacie. A na hasło Strong Ekipa macie 150 zł zwrotu cashbacku. Także pozdrawiam i udanych zakupów.
Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku Kevin Levrone is here. Słuchajcie, dzisiaj testujemy sprzęt na siłowni Konrada i mamy dla Was malutki, delikatny challenge.
Fu!
O kur...
Krzysztof, oszust <laughs> pomiarowy.
Nie.
Słuchajcie.
Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, dzisiejszy challenge polega na tym, że mierzymy łapy na zimno, robimy sam biceps. Ktoś, kto już jest gotowy?
Sam biceps czy może czy triceps?
Nie, sam biceps, bez tricepsa,
Sam biceps.
Czekaj, a bo tu nie ma maszyn na
sam biceps.
A wiesz dlaczego sam biceps?
biceps jeszcze.
Bo wczoraj ja robiłem klatę i mnie triceps boli. <laughs>
Ja robiłem bary i triceps mnie też boli. <laughs>
No kurwa, no to ja się dostosuję, no dobra, to robimy sam.
Słuchaj, pompujemy sam biceps, jak ktoś już jest gotowy do pomiaru, no nie, no ile to?
A przez ile czasu?
Czas dowolny. No trening robimy normalnie.
Czas dowolny, no ile tam napompujesz, to pompujesz.
A, chcecie trening?
No.
Ja robię normalnie dwa...
Zgłaszasz pomiar, u ciebie tam wyjdzie cent więcej.
Ale ja już od razu mówię, że jestem po sparingach brazylijskim w jiu-jitsu, to żeby nie było.
Ale to nie rzutuje na to.
Bo luźno. Nie rzutuję na pracę motoru.
I ten, kto napompuje, ale słuchajcie, i ten,
Ja jestem po sparingach z Kamasutry.
Porannej.
kto napompuje najmniej, dwóm pozostałym stawia po piwie.
No.
Idziemy na Orlen na piwo.
Ja setkę chcę wypić.
Kurwa, jak ja piję?
<laughs>
Setkę legalnie.
Ale poważnie, bo nie piłem dawno.
Tak?
Nie.
A jestem teraz pro-kulturystą.
A w niedzielę nie chcesz setki wypić na otwarcie?
Też wypiję.
Też wypiję.
<laughs>
Bo ja miałem nie pić, ale kieliszeczek tu postawię.
Ale to w niedzielę też wypiję chętnie.
Tylko żebyś się tu nie awanturował na obiekcie
<laughs>
Dobra, mierzymy.
potem.
Nie, liczymy, kto komu...
Nie, ty nie mierzysz, ty jesteś dobry.
Nie, właśnie losujemy, kto komu mierzy.
Albo inaczej, to wytypujmy z nas trzech jednego, kurde, sędziego na kamień, papier, nożyce.
Losujemy, kto komu mierzy.
A może kiełbasy jeszcze zmierzymy na zimno i
Nie.
I
<laughs> Nie, bo nie ma
<laughs> włączymy jakiś film i później ten.
zbądź. Telewizor jest jeszcze nie podłączony, ale damy radę.
Ale słuchajcie, ale nie, słuchajcie, no jakoś trzeba to rozlosować, kto komu mierzy, no.
No dobra, no to my gramy.
No to musisz jakiegoś... Przywieź najlepiej jakiegoś Jerzego, co mierzy. <laughs> Jest sprawiedliwy. Bo ty będziesz mierzył kurwa z łokciem, wszerz, wzdłuż, no.
No i co teraz? No to dobra, no ale no to co, no mi też ktoś zmierzy.
No patrz, najprostszy sposób to będzie tak.
No dobra, no to losuj, no rządź, rządź.
Poczekaj, najprostszy sposób to będzie taki, że no my gramy w papier, kamień, nożyce, kto wygra, ten ci mierzy, no.
No dobra, no.
No i potem zmiana, tak będzie.
No potem zmiana, no tak, no to wy we dwóch, no to kto mi
No to dawaj, 3.
Żeby, nie, mi chodzi o to po prostu, żeby się nie musiał z tobą pokłócić, żeby awantury nie było.
mierzy?
Znaczy, ja liczę, że ty jego wylosujesz od ciebie i właśnie będzie awantura.
No, i dojdzie do awantury, dojdzie do scysji. O 3 mm, o 3 mm dojdzie do scysji, słuchaj.
Znaczy ja bym w ogóle dla atrakcyjności...
Nie, ja na pewno jak będę mierzył, to on będzie krzyczał, że nie pod pachą.
Słuchajcie. Tak, dla atrakcyjności tego odcinka jebać te konkursy, ty mierz jemu, niech on mierzy tobie, a ja się dostosuję. Bo musi tak być, to będzie wspaniałe.
Dobra, ja proponuję tak, żeby było sprawiedliwie, bo do sporu dojdzie między nami prawdopodobnie.
Nie, no ale nie.
Niech mierzy najmniejsza ręka.
Nie, <laughs>
Dobra, no okej.
<laughs> Najmniejsza ręka.
a najmniejsze ręce kto?
No, Ja.
Dlaczego ty?
No i ja, i ty, i porównamy.
Nie, nie.
I tolerancję jaką.
Mi mierzy...
To ty przed, a ty bierz po.
Nie, nie. Wy walczycie, kto mierzy mi. A później my walczymy, kto mierzy tobie, a później...
Ale wagowo też? Ale dobra, mistrzowie. Ale wagowo też? Bierzemy wagę pod uwagę?
Nie. No tylko stopień napompowania, no.
A dlaczego nie?
No masz 45, a napompujesz 46,5, no to 1,5 centa.
No to ja jestem najlżejszy.
A są jakieś normy?
Ale jestem Ile ważysz?
Są jakieś inne normy dla emerytów?
Ile ważysz?
A co ma waga do
Teraz no nie wiem.
No do rozmiarów ręki, no to waga ma.
napompowania? No ale tu się liczy tylko to napompowanie. Ile napompujesz tego kota?
Dobra, ale wagowo jeszcze. Ile ważysz?
Teraz nie jestem w stanie. Ale ja mam wagę tu, poczekaj.
Dawaj. Wchodzimy na wagę. Ja jestem po 26 posiłkach.
Ale co ma waga do napompowania? Ale co ma waga do tego wszystkiego?
ABUS, ty czegoś nie rozumiesz dzisiaj.
Tak, nie.
Nie, rozumiem wszystko.
Koszulkę założył tu naprzód, mówi, że jest zajebiście, napis widać, na lewą stronę była.
Old man waży, no 112.
No, to mówię, ja wagę trzymam, 112.
112, no to 111 bez gałganów. Patrzcie teraz ja.
Ale to choć da się ważyć na równe.
109, tak? No 108, no to 107 wieczorem.
Już 110 było.
No nie. No co ty pierdolisz?
109.
109.
109, no ale po całym dniu jedzenia.
No tak.
Te szmatki też coś ważą. No to mówię ci, rano ważę 106 kilo.
Kurde, też jest schudł.
Heavyweight champion of the world!
118 na wieczór. 118, no to towarzy z kilo spokojnie, no bo tu pasek, to takie spodenki.
No dobra, to masz
No to ile ty ważysz?
117, 117.
117.
117?
Ty?
117!
To dychę ode mnie jesteś cięższy.
Ale tu chodzi o stopień napompowania ręki, a nie kto ile waży.
Ja rozumiem, ale gabaryty ręki zależą też od wagi.
Ale my liczymy, ale
Dobrze mówię?
No tak.
nie, a tu nie będzie kto ma największą rękę, tylko kto więcej napompował.
Wiem, ale dobra, no to jak ja mam 50 i ty masz 50, nie?
No.
Ale ja ważę 100, a ty 110.
No to co?
No to na moją korzyść to jest, bo ja mniejszy wagowo jestem.
Tu masz rację, ale tu się zgadza, ale jemu chodzi o challenge, że na przykład
No, zgadza się?
Tak.
startujemy z 50 w bicepsie, mierzysz ci tak i musisz jak najwięcej napompować.
No. No okej. No kurwa, no ale to ja będę kompresorem pompował, myślisz?
No nie wiem, rób tu twój Może ty.
No to ile? No to nie ma różnicy rozbieżności. Centymetr napompujesz, a nie 10, ty.
No jest, znaczy...
Nie wiem, a może napompujesz półtora.
No, bo zaraz powiem wy...
No, dobra.
Wiesz.
Radziłbym o zachowanie kultury i napierdalanie.
Dobra, kto mi mierzy? Kto mi mierzy?
Ja
No,
No dobra.
wiesz.
no nie, losujcie.
Dobra, nie, no starszy.
No losujcie.
Co pokażesz? A
Old man.
No losujcie, no losujcie.
co pokażesz?
No, ja...
No.
3, 4.
Nie, no poczekaj.
No ale ty mu mierz, ja chcę, żebyś ty mu zmierzył.
Ja chciałem, żebyś ty był mierzył, bo będzie się nie.
Bo mnie będzie oszukiwał później. To stary oszust jest.
Nie. No dobra, no.
Już? No dobra.
3, 4.
3, 4.
Ja mierzę jemu.
Dobra.
A ja
Teraz kto tobie mierzy?
3.
Wygraj.
4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
4. Ja tobie mierzę.
O Jezus.
No może.
No to mierz.
No dobra, no dawaj.
No to ja podjeżdżam pierwszy.
Ty pierwszy, pokaż.
Do kamery? Na zimno.
No na zimno.
Ty patrz, czy nie oszukuje.
Luźniutko. No luźniutko.
Widzę w stanie spoczynku.
Patrz, czy nie oszukuje.
Na zimno.
50.
50.
I 3.
Tak 49 i 7, no.
No to ile?
No 50.
No 50, dobra, 50, 50.
50. Na zimno.
Na zimno.
Znaczy nie no, lepiej dla ciebie 49,7.
No nie, no 50, no.
No chuj, dobra.
Bo wtedy więcej napompujesz.
No dobra, słuchaj, 50.
No dobra, no 50. No masz, no. No teraz mów.
No to kogo, któremu najpierw?
No ty mi teraz.
Bez różnicy, no.
No 50. Teraz pan dziadek.
No.
Dziadek ile?
Panu dziadkowi w najszerszych miejscach, nie ściskam miary, nie nic, luźniutko.
6.
46.
6.
Tam takie 45,9 widziałem.
No to 45,9.
No, <laughs> ja chcę wygrać jebany.
No dobra.
Teraz doktor Ziemniaks. Nie, on, nie, ktoś miał tobie mierzyć, ja.
No ty, no.
Ty. Dobra. W najszerszych miejscach, proszę, objedź kamerą, objedź, bo tu będzie kwas. Gdzie jest najszersze miejsce, pokaż Konrad? Żeby nie mięczał.
Nie no, jest dobrze.
W najszerszych miejscach, luźno miareczka, 50.
O kurwa.
No 50, tak? No
To
A ja ile?
to.
tyle masz co ja, tylko ja ważę 106, a ty 107, a ty 117,
Ale
A ile
nie?
tu jest żyła.
miałem?
Ale tu jest,
A ile ja miałem?
A właśnie tu nie jest, a właśnie tu nie jest, no.
kurwa. No, tu nie jest, ale...
Dużo ludzi mówi, że jest, a tu nie jest nic.
Proszę okazać dupę.
Tu nie jest nic. No dobra.
Teraz proszę pokazać dupę. Ile było nakuć?
Dobra, 46, 50, 50. No dobra, no to jedziemy, no.
Nie.
Także słuchajcie, panowie, udało mi się otworzyć drugi obiekt. Startujemy w niedzielę, w tą niedzielę, bo odcinek będzie wychodził w piątek. Także serdecznie zapraszam wszystkich na otwarcie. No i tak to wygląda.
Ja zapraszam, ja gwarantuję, że jak ktoś przyjedzie, wypije z nim setkę na otwarciu.
O!
No, taka atrakcja, a nie każdy może z abusem wypić.
No to o której 15 mówicie?
A ja się do tej akcji dołączę.
To ja też się dołączę, czyli to 15 w niedzielę.
Tak, ty się dołączysz, dwie sety i upadniesz <laughs> za płotem.
No ja może tak być, bo ja tutaj będę miał cały dzień roboty.
Nie, ty zawsze dołączasz, tylko jak przychodzi do picia, to pijesz setkę, mówisz, no nie, już mi starczy, już mi starczy. <laughs>
Dużo pić nie mogę, to mogę pić.
Tu na gościa można liczyć, to na pewno.
No to w każdym momencie i w każdej godzinie.
Na wodzireja. No dobra, no to my się ten.
No No wy sobie kulturalnie spożycie alkohol do zgonu, a ja okazjonalnie którąś tam kolegę wypiję.
Tak, kulturalnie oczywiście.
Także w niedzielę 15. To w niedzielę z widzami umawiamy się na godzinę 15.
No, no.
No a tak to, jeżeli będzie możliwość pokazania materiału, jak wygląda wcześniej to miejsce, jak wygląda teraz, to proszę bardzo.
Główną ulica za Orlenem.
Brzozowa 2. Żeby to troszeczkę zrobić, żeby to było wszystko prawnie, jak należycie, jak powinno być, mamy na cały challenge 5 minut, czyli każdy z nas 5 minutek.
No. Ma pan 5 minut.
Pierwszy kto startuje?
To może po 6.
Dlaczego 6?
No ja mogę pierwszy startować.
No to 5 minut masz.
Ale to ci nie spuchnie ręka nawet, nie?
Poczekaj, może stop. No właśnie, to musisz, masz mało czasu, musisz myśleć. Musisz takie ćwiczenie wymyślić, żeby łapę napompować.
O.
To pójdę, wyrwę drzewo.
Czekaj, stoper. Daj,
Masz telefon gdzieś?
No to nie zdąży ręka napuchnąć nawet, kurwa.
Konrad, ty masz ten telefon. Ja mierzę.
I poszło.
Czas, start.
Clear.
Ale od razu mierzymy po tym challenge'u, tak? Od razu powiem.
Tak.
Ja mierzę.
Teraz
Jaki czas?
Pomysł masz jakiś na to, czy tak sobie, żeby...
No, co mogę mieć na pomysł? Robię 5 serii i mierzę. No.
Nie ma kurwa do Krzysztof wszystkiego do bramy jeszcze, bo nie przywiozłem. Także nic takiego ciągu nie zrobisz, od razu ci mówię. O, technika młotkowa wjechała.
Ja wiem, co zrobię, żeby się napompować. I napompuję się tak, kurwa, jak kompresorem.
Gdzie jest ten na biceps?
No nie ma właśnie, nie przywiozłem jeszcze. Dopiero w sobotę dojadę.
Technika?
Musisz sobie radzić bez.
No.
No to ja wam powiem, że
No.
O Jezu, o Jezu, no i kurwa muszę wentylację zaraz uruchomić, kurwa, to zgnije mi tu, kurwa, tynk spadnie i grzywam się.
To było pryk.
przez 5 minut to ci ręka nie spuchnie, co ci mówię.
Puchnie.
Dawaj, półtorej minuty za tobą. Jeszcze masz 3 minuty.
Półtorej minuty, chłopie, to jest świat ludzi. 5 minut to są 3 porządne serie.
Ty, ale ci się kurwa zaokrągliła ci się ręka.
Ja to robię.
Zeszło ci trochę to smalcu, kurwa. Tak robisz, to widać. Ale zobacz, nie ma tej przedniej głowy, nie tak jak miał tą drugą, taką większą, nie?
Ja mam tą głowę, tą mam dużą.
W majtach. <laughs> Wyemigrowała.
Może i trochę spuchnie.
2,30. On mi kiedyś zrobił trening nóg w 15 minut.
No.
I byłem do umycia.
Czy lekkim napompować?
A dla mnie trochę podtykam. A jeszcze wyciągnę,
Łapa, bomba. Łapa, bomba.
Ty, tu żeby nie było potem, że kurwa ktoś coś siedem, to ten, zalargowało.
Ale tu jest kabelek. Jaki czas?
Tam masz na tym na łapkach.
Czy będzie działać? W 5 minut to się tak nie spompujesz.
O chuj.
O, czuć.
O, a jednak.
A może nie, trochę się napompowało, ty.
Jak armata.
Nie, przed całą końcówką musisz pomóc. Będzie jak ty, jak w chałupie. Szybko i gamierz.
Ja już z pomiarometrem jestem.
Jesteś gotowy na pomiar?
Ja jestem gotowy.
To musi być jak w Formule 1, tak jak do pit stopu zjeżdżają.
Dobra. Uwaga.
3, 2, 1, stop!
Dobra, no poczekaj, 15 sekund, nie? Niech się tam, wiesz.
A to...
Bo to jeszcze puchnie, nie?
A, tam ten, krew dopływa.
No ja. To nie jest tak, że odstawisz, że masz napompowane.
15 sekund.
To jeszcze teraz 15 minut i 15 par, wiesz, z minutę chociaż i dopiero, nie?
Taką technikę przyjąłeś.
To już?
Zara.
Jeszcze się Bardasi śmiejesz, kurwa.
<laughs> Bagasie.
No.
Dawaj, kurwa, do pomiaru. Dawaj, napinaj.
Dawaj odcinę.
No dobra.
No.
Chodź, już patrz, już się nie kantuje.
O kurwa, ty jak napuchła ręka, dawaj.
O Jezu, jaka rura. Napompował. Centa, 51.
55. Panowie, centa zrobiłem.
Cent na końcu. Gotowy?
Gotowy.
Start!
Dobra.
Biceps wyrost.
A tu kurwa. Tak masz lepszą formę teraz jak ja.
No ale...
Ja? O.
No to ja mam mniej trochę. Pasiony teraz jestem bardziej.
Ja mam trochę mniej, ale ty wiesz, jak to zgubić, a ja nie wiem, jak to zgubić.
No mi się nie chce gubić, teraz pod tą matę to zostawię.
No to jak zjesz 4...
No zobacz, ja niby, że się tak znaczy niby, no teraz się otłuściłem, a wagę mam tą samą, co miałem, jak się biłem i miałem kratkę na brzuchu.
Już nie?
Też ja przestałem siłownię robić w ogóle. Też.
Ja rano ważę 106 kilo, no bo jak się najesz przez cały dzień, no to 2 kilo i idzie do góry, nie?
To nie, dopiero minuta za tobą.
Co to jeszcze będzie?
No wiesz co, ja już teraz...
Nie no.
No
No. A, i to idzie do góry.
się poddaję.
Aha, i to jest akurat na siła, tak?
Kurwa, tam jak to idzie, tam raz młotki idą, raz na przemian.
Teraz tajne ćwiczenie.
Ty, też.
Ładny spuch.
5 minut.
No.
Ty.
Jeszcze są niepoprzewożone końcówki do bramy, także niestety jeszcze półtorej minuty.
Płaska ławka, skos, skos. I co jeszcze na klatę jest?
Będziesz miał gdzieś trenować.
Tu masz, tu masz, tam masz jeszcze na klatkę dwie maszyny.
Rozciąganie. Jak?
Tutaj masz jedną, zobacz. To jest też fajne, bo masz regulację, nie? Że zobacz, to ci lata, ale mam też takie ze stałym elementem.
No. No dobra.
Zrób sobie na to rozpiętki.
No to mówisz, że to jest.
Nie, właśnie to wezmę ci mniej trochę.
To nie te?
To jest właśnie, nie jest tak jak mówię, to jest fajniejsze. Widzisz, bo to sobie...
A, bo tu możesz sobie tak, tak.
No. Minuta do końca.
Ściąganie zrobić, tak?
Lubisz?
Zaraz zobaczę.
40 sekund, dawaj. Dawaj z barometrem już tu, zaraz ci powiem. No fajnie być nawet też powietrze, nagrywasz sobie już. 30 sekund, dawaj.
Pa. Dobra. Nie dociskam do ciała, zobacz.
15 sekund, dawaj, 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 końcówka. Już?
Dobra, już nie, teraz.
A ział jak dziki.
To czas. Działa jak dziki. To jest jego challenge, musimy tutaj kurwa pokazać.
Dobra.
Wiesz.
Jedziemy?
Ile było? 50 było równe, tak?
Tak.
Dobra, luźno. Patrz, żeby nie było, kamerą też dawaj. W najszerszym miejscu ma?
No jest. O! 51.
51,2.
Czyli
Dwa wyraźne, można ci zaliczyć 51,2.
1 i 2 masz, wygrywasz na razie.
Sam biceps.
Znaczy, no generalnie napompowaliśmy tyle samo, bo ja miałem bez dwóch.
No tylko mówiłem, żeby to łapać.
No ale już dobra.
Generalnie miałeś 50 w ręku.
Nie, bez 2 mm.
Nie, no jak, no.
Napompowaliśmy tyle samo. Napompowaliśmy tyle samo. Dobra, nie, dobra, niech będzie, miałem 50. O 2 mm przegrałem.
Jak tak, to kurwa ma największą, jak teraz to mniejsza w potrzebie.
No masz 51,2, ja mam 51, no. Ty 25 lat w sporcie, ja 25 lat w barze. <laughs>
Ale patrz, ale pokaż tą rękę, pokaż tą rękę.
No co, że masz kable, no to dupę pokaż, no.
Pokaż.
No pokaż dupę. No wiadomo, że masz jakąś lepszą, no jak, ale jak ja kurwa 25 lat siedziałem w barze i wie.
Dobra. Teraz.
Ty jak robiłeś przysiady, to ja przechylałem kielichy.
Dobra. Ręka emeryta.
No.
Gotowy? Start.
Dobra, ja sobie robię trening.
A co ty robisz?
A biceps. Poczekaj, bo on napompuje 2 cm, to przejebaliśmy. Albo półtora.
Jak przejebaliśmy? Ale zaraz chwila, kamera. Jak przejebaliśmy? Przejebałeś.
Jak przejebałem, ty?
Tak. Jak przejebaliśmy, ty? Jak przejebaliśmy?
Jak katastrofa jest, to już sam jestem, wie.
Przejebałeś.
Jak przejebałem?
Przejebałeś, no.
Ty pamiętacie takie siódemki, jak się kiedyś na biceps robiło? Ty, no to było tak, że robiłeś dotąd raz.
Jakie?
A, to ja nigdy nie robiłem tego do połowy, od połowy, tam później po całym.
No.
Ja to nie robiłem, bo to nie działało.
Kto przegra, ja proponuję iść na Orlen i odżywkę białkowo-procentową wypić.
A ja tu już z KFD mam rzeczy, także możemy śmiało korzystać.
Na trzech. Co wy na to?
Minuta 45.
Napompuję 1,5 centymetra i jest po nas. Człowieku, 107 kg wagi. O, kolega 117. To sama ręka. <laughs>
O kurwa. Ty, jak ja nie robię takich rzeczy teraz na siłowni w ogóle, to kurwa powiem ci, że
No to powiem, to ci się elegancko pompujesz.
podejrzewam, że może mi się spróbować, jak nie robię w ogóle.
No ja. 117 kilo. Obwód ręki ten sam. Co ja? Co? Obwód. Masz ten sam obwód ręki.
2,45.
Ten sam obwód ręki masz, co rura PCV u mnie. <laughs> Tylko 10 kilo cięższy jest.
Ale ja ci mówię, że moja babka też miała taką łapę jak ty.
Ale, ej, ale stary, tu nie ma tłuszczu na tym ręku. Tu, nie.
3 minuty.
I jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz, ale nie będę mówił. <laughs> No nie chcę o tym mówić po prostu, no. <laughs> Ale kto tam, kto mądry, to wie, z kim rywalizuje, no.
3:30.
Kurwa, jakie ciężkie, ja pierdolę.
Krzysiu, challenge. Dobra, ja już.
Już?
Tak, tylko niech też krew jedzie.
Jeszcze 20 sekund.
No już jedzie.
Dobra.
Prawa?
No nie wiem, którą tam czujesz.
Która tam była mierzona?
Która tam była mierzona? Prawa.
Prawa. Prawa.
Masz. Nie.
Było 46.
6.
6. W najszerszych miejscach, chodź patrz, żebyś nie gadał później.
Ja nic nie gadam, no ja i tak nie jestem ostatni. No jest 5.
No 46, 9.
To ja ostatni.
Stawiasz setę.
9, ja stawiam setę.
Ile było?
Tak padło. Ja miałem 9, Krzysztof miał 1,2, ty miałeś 1.
Aha, teraz ma. <laughs> Jaki uśmiech się pojawił.
Chuj, nie będę gadał.
Milimetrem. No taki był challenge.
Dobra, widzowie się zweryfikują i tak.
Ja?
<laughs> No tak, bo jesteś kłamczuchem.
A dlaczego mnie? Dlaczego? Ale gdzie okłamałem? Co okłamałem?
Ty, ja też teraz nie jarzesz, co?
Co okłamałem?
Że ja miałem, ja tyle samo mam, co?
No dlatego mówiłem, żeby zapisywać od razu.
Bo ja miałem 49,8.
No dlatego mówiłem, żeby zapisywać od razu, a wy nie zakrąglamy.
Ja miałem 49,8, po napompowaniu miałem 51, czyli 12 mm.
Widzowie, ale jak ja bym powiedział, że on ma 49,8, to
1,2.
1,2 mm.
bym chuj dostał, że nie ma 50. <laughs>
1 cm i 2 mm, a koleżka miał 50 równe i napompował na 51 i 2 mm, czyli to samo.
Tak, tylko jak ja bym ci powiedział, że ty masz 49,8, to byś chuj nasłał, że źle mierzysz, bo i nie ma 50, no, bo 50 nie ma, no.
A w życiu, jak ty możesz, a w życiu, jak ty możesz mnie...
Muszę mu rację przyznać, bo tak by było.
Bo by było, gdzie kurwa, jak mierzysz, jak patrzysz, gdzie człowieku, bo 50, ja specjalnie tak mierzysz. No.
Dobra, patrz, przybijamy sportową piątkę.
Podejrzewam, że mogłaby być awantura.
Tak.
No ja przegrałem, także...
Mimo że nie jestem sportowcem, nie ma wygranych, nie ma przegranych, liczy się dobra zabawa.
No, na początek dobrej siłowni w Głownie, proszę. Pomiarometr wysłużony, oryginalny, z tradycją.
Dziękuję serdecznie. Bardzo miły za upominek.
No.
Także mordki, my na dzisiaj kończymy. Jak ktoś ma ochotę, niech wjeżdża na nową siłownię Karwata.
A my idziemy na
Głowno, ulica
Brzozowa 2.
Z tyłu za stacją Orlen. Macie fajną siłownię, fajny klimat. Pamiętajcie, że zawsze możecie mnie tu spotkać i pana Krzysztofa, który dzisiaj okantował wszystkich jak zwykle.
Nie, nikogo nie okantowałem.
O właśnie, także to i to możemy powiedzieć, że to jest nasz prawdziwy partner, tak jak widzicie, siłownia jeszcze jest nieskończona, ale chodźcie za mną tutaj, bo
I pamiętajcie, moi drodzy, że KFD to jakość suplementów farmaceutyczna. Nie jedzcie byle czego, sprawdzajcie, co spożywacie, rośnijcie zdrowi.
I szczęśliwi, jak ja to zawsze mówię, bo pamiętajcie, że ABUS i cała Strong Ekipa zawsze życzy Wam dobrze. Także pamiętajcie, KFD, macie produkty sprawdzone, są to nie tylko produkty, nie tylko suple na siłownię, są to produkty również, których możecie używać w Waszej kuchni. Są to orzechy, pistacje, kiśle.
A przypominam tylko, że na hasło Strong Ekipa na sklepie KFD czeka na Was rabat, także zapraszam Was serdecznie do korzystania z jedynego słusznego kodu na KFD, czyli Strong Ekipa. No także, proszę Państwa, ja przegrałem, więc jestem obligatoryjnie zmuszony do zapłacenia. Także co sobie powie Pan życzy?
100. Ja ciężary dźwigam cały czas.
Zwiększamy kaliber.
Ja dalej dźwigam ciężary.
Drugi zawodnik.
Wyszedłem stamtąd, tylko przenoszę się do innego lokalu, ale cały czas dźwigam.
Że ja zapytam klasykiem, jesteś?
Wchodzisz.
Ja piwo bezalkoholowe.
Nie, wchodzisz.
Nie, on na weselu krzyczał
Jesteś?
Musisz się zapytać, wchodzisz.
jesteś.
Jesteś.
Na weselu jesteś, krzyczał.
Ja wolę wchodzisz. Czy wchodzisz?
Nie, jesteś. Na weselu jesteś, krzyczał.
No ale ty wchodzisz i uciekasz w trakcie.
Ja do teścia mówię, wchodzisz?
No ale ty ostatnio wchodzisz i uciekasz w trakcie.
Wchodzę. <laughs> Kiedy coś miało miejsce takie?
Dwa razy ostatnio.
Seta!
<laughs> Gdzie?
Dwa razy mi uciekł.
Uciekł? Ale ja też przyznaję, że uciekłem.
Tak.
A miałem dosyć, no.
No co mnie dosyć?
A ja nie wiem, jak to się kończy, ja do piątej nie będę siedział.
Ale widzisz, patrz, jak ktoś go zna dłużej, to inaczej się zachowuje. Wiesz, jak ja to robię?
No.
Wstaję, podsuwam krzesło, dziękuję, wychodzę.
Ja to tak samo.
I się nic nie odzywam.
Ja też.
Nie odzywam się, dlaczego nie piję, czemu tak nie robię, nie wdaję się w żadną gadkę z nim, tylko odsuwam się
Ja też.
Benar, no.
krzesło, dziękuję.
Ja kobietę zostawiłem ostatnio, mówię. Wstaję, dziękuję, do widzenia. Mówię, ty za mną. <laughs>
Nie, bo nie odejdziesz od niego normalnie.
No nie.
Będzie stał i...
Benar, Benar, Benar.
Bednar tak stał ostatnio u niego, tak. Przy ścianie.
No tak, później leżał.
Na koniec leżał pod stołem.
<laughs> A ten mu gadał, że chuja wie i głupi jest.
Tak, no i na koniec jeszcze od rana byli obdzwonieni wszyscy, że Bednar leży.
Nie. Nie, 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 nie.
Tak, to wszyscy się opili, pożegali, obsrali, tylko nie on, tylko nie on.
Nie, nieprawda. Nie, nieprawda.
Dobra, idę po portfel i wracam.
Nieprawda.
Nie, wprowadzili nam, że zero też nie, bo to też wchodzi jako napój alkoholowy.
To przepraszam, te zasady to najwidoczniej ustala 3-miesięczny szympans.
Słuchaj, ja rozumiem.
To jak piwo zero może być alkoholem, no?
No nie wiem właśnie. Ja rozumiem, ja wiem, że w Głownie jest prohibicja, że nie można do 22 tam sprzedawać, no ale piwo zero to...
To jest, proszę pani, jawne podrzynanie gałęzi, na której my wszyscy wspólnie siedzimy.
Jak piwo zero nie można kupić?
Możesz się napić w kranówy.
Tak? No to teraz mogę wam tylko kole zaproponować, albo po energetyku. Ale przecież to jest zero.
A to jest zero. To nie ma alkoholu. Prohibicja jest na alkohol.
Kurde, tylko pensji zakażą spożywania po 22.
Cukru po 22.
Ja rozumiem, wszystko dla zdrowia. Okej, ale to zabieram ci wolność twoją. To ty
Ale to jest mój wybór, to jest mój wybór, to jest mój wybór, dokładnie.
sam sobie człowiek powinien decydować, czy chce się nachlać, czy chce się nażreć słodyczy i o której godzinie i z kim.
I o której godzinie ja chcę się napić.
Jeżeli nie przeszkadzasz tym drugiej osobie, trzeciej, to jest twoja sprawa.
Dokładnie. Dokładnie.
Mam się na ten temat wypowiedzieć tak na gromdzie?
No dobra.
Nie!
Co? Bo mogę.
Nie.
Tu odcinek zostanie wycięty, dziękuję bardzo.
Tak. Kończymy odcinek
O kurwa mać. Na szczęście,
Panowie, na szczęście.
Kończymy odcinek Coca-Colą <clears throat> ze względu na to,
Że browara nam nie sprzedali.
ale nawet zero, to jest kurwa kraj, my żyjemy normalnie w kraju absurdów, kurwa.
Trzeba chodzić po prostu z własnym bimbrem.
Ty dalej.
Ja nie rozumiem tego... Dziękuję bardzo. Nie rozumiem tego działania w ogóle, że czemu to ma służyć? O co w tym chodzi? Jaki jest cel tego?
Jest taka aborcja alkoholowa taka.
Kasa jeszcze ci leży. No ale to chore jest, kurwa.
Ale panowie, żeby...
To przecież jak jesteś alkoholikiem, to możesz się o 18 obkupić i chlać do samego rana.
Dobra.
Ale po 22 już nie kupisz.
No dobra, a no to weź mi wytłumacz piwo bezalkoholowe. Bezalkoholowe, sama nazwa mówi bezalkoholowe.
Znaczy wiecie, o co to chodzi? Wiecie, nie, ja wam coś powiem. Wiecie o co może też chodzić?
No.
Że po 22 tego alkoholu nie sprzedają ze względu na jakieś może burdy i awantury w tygodniu, nie? Bo przyjdzie ktoś, wiesz, po 22 w tygodniu na stację, nachla się i pójdzie coś na odpierdalać.
No ale z drugiej strony to teraz wycofajmy wszystkie samochody z jezdni, bo możesz jechać samochodem, możesz kogoś przejechać.
Też po 22.
Też po 22.
Tak.
Bo jest ciemno.
No i weź jeszcze, ale weź pod uwagę, że ktoś na przykład idzie do pracy na 14, kończy pracę 22:05 i chce się napić zimnego piwa, bo robił w gorącym, kurwa, pomieszczeniu.
Czy mam się odnieść do tego tak, jak na Gromdzie się odniosłem do 5
Nie, nie,
Nie, ale ja się
hejterów?
nie, pozdrawiaj.
odniosę, że proszę nie ograniczać naszej wolności i na sam koniec skończmy to pozytywnie, czyli
Tak. Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
dzisiaj bez pozdrowień, ale za to wykonania kapela.
Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
I czerstwie.
Kurwa, no nie wiem. Tu już było czerstwo. Dobra, będzie bardziej czerstwo.
A co?
Co robi duch ogrodnika? Wiesz.
Trawę kosi. No nie wiem, zawsze jakieś głupie odpowiedzi są, to też głupio odpowiedziałem, no. Może trafię, mówię, kurwa.
Duch ogrodnika. Sieje postrach.
Ja pierdolę. Dobra, pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę i na razie.
<laughs> Ale to... Daj to spokój, kurwa, trzeba wycofać tą serię chyba od tych czerstwych sucharów, bo tam chłopaki zgniją przed monitorami. Jak zwykle serdecznie pozdrawiam, dziękuję.